Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, z tej strony Jakub Budowniczy, a dzisiaj będzie recenzja mojego pierwszego zestawu na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Jest to zestaw z LEGO Ninjago siedemdziesiąt jeden osiemset sześćdziesiąt sześć. Dokładnie jest to zestaw rocznicowy na piętnastą rocznicę serii Ninjago, zarówno serii, jak i też serialu. Jest to podstawka do minifigurek, już nie pamiętam teraz nazwy. Zestaw składa się z czterystu czterdziestu siedmiu elementów i kosztuje katalogowo sto siedemdziesiąt złotych. I za tak niewielką cenę poza elementami dostajemy też tutaj aż osiem minifigurek. Yy, dobra, mamy też figurkę rocznicową, jak widzicie jest to mistrz błyskawic, w sumie to mistrzyni w tym przypadku. Tak prezentuje się pudełko od tyłu. Zajrzyjmy do środka w takim razie. Okej. Mamy worek numer jeden, worek numer pięć i to pewnie będzie ostatni worek. Czyli będzie pewnie pięć worków. Czwarty, trzeci i drugi. Ok. Mamy naklejki dość symboliczne, bardzo ciekawe. Yy, przedstawiają one zapewne tutaj Mistrza W i Garmadona, tak mi się przynajmniej wydaje. Wielkim ekspertem nie jestem. No i oczywiście instrukcja. Zmienię teraz ujęcie. Ok. Jest parę zdjęć, czego się nie spodziewałem po tym zestawie. Tutaj wam pokażę. Tak prezentują się stare figurki z pierwszego sezonu. A tak prezentują się ich odświeżone wersje. Tak więc zostały, które pojawiły się właśnie między innymi w tym zestawie. Tak więc zostały one trochę odświeżone. Nie są to te same figurki, które mamy tutaj. Dodano z tego co widzę parę nadruków, więc też nie jest tak, że kupując ten zestaw stare figurki tracą na wartości. Jest parę ujęć z serialu. Swoją drogą ta cała podstawka przedstawia najwidoczniej bramę do tego klasztoru Spinjitzu. Okej. Zobaczę, czy jeszcze z tyłu będą jakieś zdjęcia. Wykaz elementów tradycyjnie. Nie, zdjęć nie ma.
Kroków jest sto szesnaście? Tak, sto szesnaście jest kroków. Tak więc ja się biorę za składanie i chyba nawet nagram dla Was speed builda jakiegoś. I tak oto prezentuje się cały zestaw po złożeniu. Co do samego procesu budowy, to był on dość szybki, aczkolwiek było sporo drobnych elementów, które nieprzyjemnie się wtykało. E, w sumie to duże problemy miałem z złożeniem maski od Samuraja X, e, ale o tym opowiem przy omawianiu minifigurek. E, tutaj jest parę elementów zapasowych, ale przejdźmy do samej konstrukcji. Tak się ona prezentuje. Jest w niej dużo różnych miejsc, w których można fi- minifigurki umieszczać. Zaraz wszystkie je omówimy po kolei. Ale zanim omówimy główne minifigurki, chciałbym powiedzieć o figurce, która jest tutaj figurką rocznicową. Czekajcie, bo główkę ma trochę krzywo założoną. Jak widzicie, ma ona specjalną podstawkę, którą można połączyć z tym właśnie z podstawką od tego zestawu. Generalnie jak się uzbiera wszystkie te minifigurki, to można je tak sobie tutaj poustawiać. No ale niestety ta figurka akurat nie pasuje do tego zestawu, bo ma piny z tej strony. Tutaj piny są też z tej strony, więc te, tutaj się nie złączy jakby. Co nie? Yy, tutaj się nie złączy, bo nie ma pinów ani tutaj, ani tutaj. Więc trzeba było sobie yy, z dwa technikowe piny dołożyć, żeby to złączyć, albo te dwa klocki zamienić yy, miejscami, wtedy będzie pasować. Co do tego, jak wygląda sami figurka, jest to mistrzyni błyskawic yy, dawna, bo teraz, jak pewnie wiecie, jeśli oglądacie Ninjago, mistrzem błyskawic jest oczywiście J. Yy, jest to jedyna figurka poza W, która tutaj nie ma yy, alternatywnego grymasu twarzy. Cała ekipa ninja ma yy, alternatywne twarze. W ręce trzyma taki oto płomień. Tak się oto ona prezentuje. Ok. Zacznijmy, przejdźmy teraz do minifigurek. Może po, po prostu przejdę po kolei od e, dołu do na samą górę. Najpierw mamy Nię w stroju Samuraja X. Tak się ona prezentuje. Ma tutaj dwa miecze. E, tą ma taką maskę, z którą się naprawdę bardzo męczyłem, żeby ten czerwony element tutaj wsadzić. Nagrywałem speed builda tego zestawu i tam będzie widać, że się z tym naprawdę męczyłem. Yy, Zajęło mi chyba z dwie minuty złożenie samej tej maski, mimo że to jest parę klocków. Tak się ona prezentuje z przodu, tak z tyłu. Yy, tutaj ma alternatywny grymas twarzy, tak on się prezentuje. No i maska mi się znowu rozleciała. Już teraz nie będę tego montował. O, udało się. Akurat teraz, jak już nie nagrywam speed buildu, to się udało. Widzicie, jak to jest. No.
Mamy jeszcze Jaya, niebieskiego ninja. On ma tutaj złote nunchaku tych yy, błyskawic. Tak się prezentuje jego twarz. Yy, alternatywna mina. Tak. Ok. Następnie nie wezmę sobie yy, Zane'a, czyli mistrza lodu oczywiście. Ma tutaj dwa złote shurikeny. Tak on się prezentuje. Tutaj pod maską mamy główną twarz i alternatywny wyraz twarzy, który bardzo mi się podoba. Chyba najba- najbardziej mi się podoba jego główka z wszystkich główek, które są w tym zestawie, ponieważ mamy tutaj e, kawałek twarzy po prostu mu odpadł, widać tam mechanizmy różne. Bardzo ciekawie to się prezentuje. Dalej mamy Kola, czyli czarnego ni- ninja, mistrza, mistrza ziemi. Ma on tutaj złotą kosę wstrząsów. Tak on się prezentuje. Tak się prezentuje bez maski i z tyłu. Mamy jeszcze mistrza W oczywiście. Bardzo klasycznego, muszę powiedzieć. On nie ma alternatywnej twarzy. Mamy Kaja, czyli yy, czerwonego ninja mistrza ognia. Tak on się prezentuje. Ma oczywiście złoty miecz płomieni. Tutaj tak się prezentuje maska. Mamy te wszystkie blizny i alternatywny wyraz. No i na koniec zostawiłem sobie najmocniejszego ninja, czyli zielonego ninja Zane. Boże, Lloyd, nie Zane. Tak on się prezentuje. Tutaj mamy twarz, alternatywny grymas. No i teraz jak omówiłem wszystkie osiem minifigurek, które są bardzo świetne w tym zestawie, bardzo dobrze, że, ich, że dostajemy ich aż tyle za tak niewielką cenę, to teraz skupię się na konstrukcji, która muszę powiedzieć, że jest mocno średnia. Kupiłem ten zestaw w sumie głównie dla minifigurek, ale mi się nawet podoba. Jak widzicie, mamy tutaj takie trochę pochylone schody. Mamy też taki jakby świecznik chyba. Jest tutaj parę takich punktów właśnie, w które można sobie wczepić minifigurki. Ja je wczepiłem tak, jak było w instrukcji. Na pudełku było, były chyba trochę inaczej wczepione. Tutaj jeszcze jest niewielka roślinka, tu jest miejsce, w którym kola umieściłem. I mamy właśnie wejście do naszego klasztoru, które nam się otwiera. A jeszcze tutaj mamy jedno miejsce, na którym możemy umieścić jakąś minifigurkę.
I tak się prezentuje e, nasza brama klasztorowa od tyłu. Jak widzicie, mamy tutaj jakieś świeczniki, no ogólnie to jest tak średnio zabudowane, ale to jest tylko brama, musimy o tym pamiętać. No i też jest niewielki easter egg w postaci podziemi. Mamy tutaj dwie bardzo ładne naklejki, które przedstawiają e, walkę najprawdopodobniej Mistrza W i właśnie Lorda Garmadona. Mamy też tutaj dzbanek z herbatką, tam są dwa kubeczki, można sobie ustawić dwie minifigurki. Więc tak to się właśnie prezentuje. Ok. No i już powoli przechodzimy do podsumowania naszego zestawu. Od teraz będę oceniał moje zestawy w skali od jeden do dziesięciu. Temu zestawowi daję mocne osiem i pół ze względu na minifigurki. No i też bardzo podoba mi się ta konstrukcja, mimo paru wad, tak na przykład tutaj jest niewielka szczelina, czy też małych elementów, drobnych elementów, które bardzo nieprzyjemnie się tutaj wkładało. Tak więc mogę ten zestaw Wam jak najbardziej polecić. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Jeśli ten filmik Wam się podobał, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę. Tak samo zachęcam też do zostawienia subskrypcji, a my widzimy się w następnym odcinku. Cześć!